Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. No i wreszcie długo wyczekiwane przez wszystkich, przeze mnie też, bo swoje w kolejce odczekało, ale jest piwo strażackie z Bojanowa. Bojan Strażackie. Tutaj od razu śpieszę wyjaśnić, że to nie jest tak, że strażackie zastąpiło toporka. Nie, jest toporek, który jest trochę chyba mocniejszy, o ile mnie pamięć nie myli, jest takim mocniejszym lagerem z y, <clears throat> chmielem Cascade. Natomiast, natomiast tutaj mamy strażackie, które jest jedenastką, alkohol do pięciu procent. No i to w zasadzie tyle, co się dowiemy, ale podobnoż, podobnoż tam są amerykańskie chmiele. Um, strażackie piwo niefiltrowane typu lager z browaru w Bojanowie. Trochę szkoda, że nie zdecydowano się na pilsa, czy nawet na takie zadeklarowanie, że będziemy robić pilsa. Jakieś to jest takie dziwne trochę dla mnie. No ale dobra. Niech będzie, że, że lager. Wraz z powstaniem browaru w Bojanowie powstała straż ogniowa z obserwatorem umieszczonym na wieży browaru. Chyba na kominie. Piwo dedykujemy polskim strażakom. Albo może i na wieży, no. Nie, no może i na wieży. Tu jest wieża jakaś. Okej. Dobra, czepiam się. No i tutaj mamy obrazek o, e, prawda, husarii. O tym już mówiłem, że moim zdaniem husarz bez konia wygląda żałośnie. No ale tyle. Kapsel e, firmowy. Z daleka wygląda nieźle, z bliska wygląda słabo, bo ta grafika jest taka nieostra trochę. No ale fajnie, że jest firmowy. Każdy browar w, w tym, w grupie B R J ma swój kapsel. Chwali się. Tutaj nie będę mógł się czepić e, mętności czy zmętnienia. Co prawda na tamtym też napisano, że zmętnienie pochodzi naturalne, ale tutaj jest piwo niefiltrowane typu lager. No jak jest niefiltrowane, no to ma prawo być zmętnione. Rzeczywiście jest osad na dnie, także tutaj jakby nie ma, nie jest to kit. Barwa jaśniejsza nieco jest niż w waszym, niż na wyświetlaczu widzę. Złocista, no powiedzmy ciemnosłomkowa wpadająca w złocisty. Dosyć obfita, ładna piana. No i co my tu mamy? No jest na pewno nuta amerykańskiego chmielu cytrusowego. Na pewno bardziej intensywna niż w toporku. Przyjemna, przyjemna, przynajmniej z butelki. Co tutaj mamy?
To to samo w zasadzie, czyli lekkie cytrusy. Lekkie cytrusy. Generalnie dość czysty aromat. Nie ma ani D M S-u, ani diacetylu. No to okej. Może i słusznie napisali z tym lagerem. Goryczka jest niska. Może do średniej. Może do średniej dociągniemy przy trzecim łyku. No. Średnio niska, no. Średnio niska. No, no nie jest średnia. <laughs> Nie, nie jest średnia. Um, generalnie, generalnie trochę chyba mocniejsza niż w tym Camden Hells. Um, na pewno mocniejsza niż w tym e, lubuskim Pilsie. Średnie wysycenie, zdecydowanie wyczuwalne. Powiem tak, na pewno jest lepszy od wszystkich koncerniaków, e, które, które mamy w sklepach. Na pewno jest lepszy od e, Ciechana e, Wybornego. Na pewno jest lepszy od mm, tego Bojana Wielkopolskiego. Nieźle uwarzone, bez większych wad. Z lekkim aromatem cytrusowym. Z powiedzmy średnio niską goryczką. Nie najgorzej pijalne. No jak na jedenastkę, no mógłbym się czepiać, że mało ciała czy coś takiego, no ale to by było bez sensu, no bo to, to tak ma być. Ma być lekkie, orzeźwiające na lato. Mm. Myślę, że bez bólu wypiłbym je z gwinta w upalny dzień po koszeniu trawy. No myślę, że to jest naprawdę bardzo dobry wybór, jeżeli weźmiemy pod uwagę e, relację cena, pijalność, wyrazistość. No jednak, jednak jest ono bardziej wyraziste niż, niż te wszystkie lagery koncernowe, dyskontowe. Jeżeli szukacie jakiegoś piwa na początek, bo jesteście tutaj od wielkiego testu z Biedronki, poszukajcie, czy w waszej okolicy, tam gdzie są piwa z Ciechana, z, z Lwówka, z Bojana, nie ma Strażackiego. Myślę, że będzie dobrym wyborem. Jeżeli jesteście fanami na przykład Ciechana, spróbujcie Strażackiego. Być może dla was <laughs> goryczka będzie wysoka, dla mnie jest, dla mnie jest średnia.
Sprawdzę jeszcze jedną rzecz, chociaż nie czuję, nie czuję niczego niepokojącego, ale sprawdzę, dlatego że pierwsze warki piw z Bojana miały z tym problem, czyli z żelazistością. Nie ma, nie ma. Absolutnie. No, czyli można. Można. Na pewno lepsze od toporka. I to dużo lepsze od toporka. No, jest naprawdę dobre. Jest naprawdę dobre. Um, jakbym miał przyznawać punkty, to pewnie bym musiał przyznać gdzieś tam trzydzieści sześć, trzydzieści osiem, no gdzieś pod czterdzieści, czyli naprawdę bardzo dobry wynik. Um, zdecydowanie polecam. Natomiast oczywiście to nie jest piwo, które by mi dostarczyło jakichś niesamowitych doznań. Ale jako piwo, jako lager, jakie, jako piwo takie, można rzec, codzienne, sesyjne, jest naprawdę dobrze. Z ostatnio takich pitych, no na przykład e, Okidoki z Pinty, przeważa to piwo, znaczy przewyższa to piwo goryczką, zdecydowanie. I, i tamto piwo jest o wiele bardziej wyraziste, o wiele, o wiele bardziej charakterne, o wiele bardziej ciekawe. Ale pewnie cenowo e, strażackie będzie bezkonkurencyjne. Wasze zdrowie. Dobra pijalność. No i ładny lacing, to też trzeba przyznać. A bardzo ładnie tutaj. Może nie jest to, nie jest to takie typowe krążkowanie, ale nie jest naprawdę źle.